Cześć, Pasieka Gromadzyń. Kolejny dzień, e, poranek. Roboty sporo. Tak jak ostatnio wspominałem, mam sporo zaległości w ogródku i na pasiece. Dzisiaj, e, dzisiaj, kilka dni temu przyszła mi mm, nowa reproduktorka Buckfast Anatolica. Podałem ją wczoraj, e, stworzyłem pakiet i podałem ją do mm, ula, ale jeszcze jest zamknięta. E, będę musiał tam jeszcze mm, dać kratę odgrodową oraz otworzyć, mm, otworzyć klateczkę. Pokażę wam to. Ale na razie no, mam poranek, więc chcę też to wykorzystać w ogródku, póki jeszcze słońce nie pali za mocno. I, yy, i, i, i mm, pójdę do warzywniaka. W pierwszej kolejności już wczoraj zacząłem. Yy, wykopywałem czosnek, który już <laughs> dawno powinienem, a dopiero teraz się za to biorę. Ale tak jak mówię, spóźniony jestem. Następnie mm, trzeba będzie przycinać pomidory. Pikuś. Gdzie jest Pikuś? Oj, biorę taczkę. Tutaj już mam te łęty z czosnku. Część już yy, i wieczorem, i jeszcze przed chwilą już wykopałem. I muszę to wywieźć na, mm, na kompost. Pikuś ze mną oczywiście pomaga. Pokażę wam, jak ta gryka, chociaż ostatnio też pokazywałem, ale cały czas pięknie, pięknie nektaruje. Dobra, muszę zawieźć to pierw wysypać i za chwilę po, podjadę tam na pole tego czosnku. No, także tutaj widzicie, był czosnek. On już powinien dwa tygodnie temu być zebrany. E, pojedyncze już się nawet mm, rozsypują, tak jakby z tego, e, z tej cebulki się, ale nie dużo, tam parę sztuk na kilkaset. E, tutaj jeszcze mam do wykopania parę rzędów, a tutaj już wszystko wykopałem, więc dosyć szybko to idzie. Zaraz e, powinienem skończyć. O, Pikuś do cienia uciekł. Powiem wam, nornice mi wyjadają. Tutaj mam fasolkę szparagową i sporo już po prostu mm, całe krzaczki są e, suche, patrzy się, a tam korzeń zjedzony, także no wszystko zasłonięte tą siatką przed sarnami. Saren to pełno przychodzi. Jedna e, łania z Koza, łania, nie wiem jak sarna, sarną to tam. Z młodym, z małym Bambim przychodził koziołek z rogami. A ostatnio dwa duże widziałem, więc nie wiem, czy to jeszcze nie inne. Bardzo, bardzo się pchają tutaj. E, objadają jak nie drzewka owocowe, te drzewka takie, e, krzewy ozdobne drzewka, to, mm, to warzywa, ale tu warzywa są, tak jak mówię, zasłonięte, więc przynajmniej z tym jest spokój. No widzicie, i marchewka jest, bo też ją zawsze skubały, buraczki, e, no pietruszki nie ruszały, cebuli czy czosnku też nie ruszają sarny, ale dużo więcej, e, dużo innych warzyw niestety lubią. Niestety, bo wiadomo, no niszczą mi to nie rośnie. Także warzywniak w tym roku lepiej zabezpieczony, ale, ale ta nornica teraz tą fasolkę tutaj, puste są miejsca, to wszystko wyżarła. O, tu patrzcie, suche są, widzicie? O tym właśnie mówię. Tu są suche krzaki, bo to jest właśnie korzeń zjedzony i to schnie. Na pewno nie jest, że jest sucho, bo opadało e, dwa czy tam trzy dni temu i parę było dobrych deszczy. A, gryka, gryka, już idę pokazać wam grykę. No, pięknie, pięknie kwitnie ta gryka. Powiem wam, zapach jest, ja tam czosnek e, kilkadziesiąt metrów dalej mam to, ten warzywniak i ja po prostu czuję zapach e, no takiego nektaru z gryki. No, zapach taki sam jak miód ma nektarowy e, z gryki, więc naprawdę ładnie nektaruje. No ale tak jak mówię, trzy dni temu ładnie podlało, jest ciepło. E, nie ma powodów, żeby nie nektarować. Teraz troszkę mniej jest pszczół, ale jeszcze tu latają. E, no bo już jest jedenasta. Gryka najlepiej nektaruje do dziesiątej. Także od piątej rano, od wschodu właściwie do mniej więcej godziny dziesiątej. I rzeczywiście jeszcze tutaj pszczół pełno. Latają, latają, jednak koło drugiej, ale yy, tak półtorej godziny temu, jak tu byłem, było więcej. Naprawdę one już chyba po prostu powracały do uli, bo mm, te nektarowanie się chyba kończy. Już wysusza te słoneczko. Tak czy siak, no patrzcie, piękne tutaj łany tej gryki. Tylko trzy hektary, ale gryka, wiecie, według tam literatury nawet kilkaset kilo, nie wiem, czy pięćset kilo z ula, e, z hektara. No więc, więc możliwe, że i te trzy hektary przy dobrych warunkach e, coś tam pszczoły przyniosą. Myślałem, że będzie za mało, za mało, ale patrząc na to, jak ona ładnie tutaj wygląda, jaka jest gęsta, ta pikusia, widzicie, nie widać, o tam się gdzieś coś rusza. No, to, to jest szansa, że i z tego będzie miód. No, ale aż za gęsta się wydaje, a ona była wcale tak yy, gęsto nie była siana, naprawdę ładnie się rozkrzewiła. No, po prostu bardzo dobre warunki do tego, Wzrostu miała, bo praktycznie po posianiu, czyli tak koniec maja i czerwiec i lipiec, co, co jakiś czas są te deszcze, nie ma okresu suszy wyjątkowo. Był, był wcześniej, chyba w maju nie padało. Eee, to, to teraz się zrobiły świetne warunki. No jest tej pszczoły, ja tu widzę jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Wszędzie jest, może nie widać tak na nagraniu, ale naprawdę jest pszczół. I pikuś. Pikuś, chodź, bo się zgubisz. No, także dobra, lecę pracować i, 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 i skończę ten czosnek, to może pójdę już do pasieki, ewentualnie poczekam do wieczora, bo wiecie, w samo południe pracować to też nie jest, w słońcu, w kombinezonie też nie jest to takie dobre. No, wyszedłeś. Idziemy, Pikuś, robić. No dobra. Trzeba, trzeba zacząć to wykopywać szpadlem, żeby nie uszkodzić główek czosnku. No małe, bo to wiecie, ekologia sama, niczym tu nie było pryskane, ale już widzicie, niektóre już takie spóźnione, już tego różowego, e, tej różowej skórki takiej nie mają, ale nie szkodzi. Jeszcze, jeszcze, jeszcze się w miarę zdążyło. Jakby one wszystkie się rozsypywały w ziemi, to już by było rzeczywiście za późno, a tak to jeszcze, jeszcze nie są zbyt duże, bo za późno były sadzone, one były na wiosnę posadzone, a powinny być w listopadzie, ale mieliśmy tutaj, o ile pamiętacie, stali widzowie pamiętają, że tu po prostu woda stała, wszystko, wszystko tu yy, by wygniło i trzeba było czekać do wiosny. Tak jak mówię, nie są zbyt e, duże z tego powodu, ale tu jest tego dużo, dla nas na pewno starczy, trzeba będzie jeszcze pewnie część odsprzedać, bo mm, no tu było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem rzędów takich, kilkaset główek na pewno. Znaczy ząbków, kilkaset ząbków posadzonych, no a kilkaset główek e, zebrałem. O, właśnie, ten przegorzan. Ciekawi mnie, czy już pszczoły tutaj oblatują u mnie. Widzę, że jest jakaś czarna pszczoła. Uciekła, jakieś dzikie było coś. No jest, jest, już są tutaj otwarte, widzicie? To są już kwiatki. O, jest i pszczółka, ale dzika, bo to była mniejsza, nie była. O, tu jest zwykła pszczoła. No, o, tu przyleciała.
Dałem znajomemu, całą miałem e, tą reklamówkę tych nasion, kiedyś zebrałem chyba z cztery pięć lat temu. Mówię, spróbuj, jak ci będą kiełkować, weź sobie to za darmo, bo ja miałem to wywalić, gdzieś leżało, leżało. Mam nadzieję, że mu coś tam zejdzie, bo to jest wieloletnie. To jest pięć lat temu siałem i tu cały czas ten obszar zostawiam, żeby miały właśnie pszczoły. Tutaj gdzieniegdzie widzicie są jakieś nawłocie się wysiały. Ja tutaj, gdzie mamy czosnek i pikusia, miałem też em, facelię. No w tym roku nie posiałem, bo nie wiedziałem, ile warzyw będzie, co i jak. E, część tutaj e, jest miejsca bez warzyw, trzeba to będzie kosić, więc można było tej faceli troszkę posiać, no ale no trudno. Następ-, w następnym roku może tej gryki się trochę zbierze, zostawi jakiś worek albo grykę tu posieję zamiast tej faceli. A patrzcie, trzy pszczoły na jednym e, kwiacie. Jedna odleciała, się wystraszyła, ale dwie jeszcze pracują. Dobra, jedno z głowy, skończyłem kopać. Także czosnek już w taczce, takie trzy taczki mi wyszły. Tutaj nie jest cała, pierwsza była chyba taka kopczasta, druga i trzecia już mniej. No, fajnie. Fajnie, fajnie, jak robota skończona. Teraz przy pszczołach. No i te pomidory też potrzeba parę godzin, żeby ogarnąć. Strasznie zarosły. Dużo wilków do wywalenia. Trochę liści z dołu. No to trzeba przerzedzić, bo choroby wejdą w ten gąszcz. Jak będzie za gęsto, to też te choroby się mm, szybciej rozwijają. Jak y, pomidor do pomidora dotyka, no wiadomo. Musi być przewiew też przede wszystkim, żeby ta wilgoć wychodziła. Dobra, chodź Pikuś. Teraz idziemy chwilę odpocząć, bo gorąco. I później znowu kolejna, kolejny etap dzisiejszych prac. No, miałem wam pokazać ten miód z rzodkwi. Jest yy, no, żółciutki taki, bardzo słodki i dosyć yy, wodnisty, przynajmniej na razie, ale sprawdzałem yy, refraktometrem. Gdzie ja ten refraktometr mam? O, tutaj. I, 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 i wyszło, mm, parę próbek zrobiłem między dziewiętnaście a osiemnaście procent, czyli poniżej dwudziestu to powinien być ok. On pewnie jest teraz gorąco, to wiecie, a za tydzień czy tam ileś zacznie krystalizować i będzie troszkę gęstszy. No, według, według tego, co na refraktometrze, no to nie przekroczona została ta, ta mm, granica dwudziestu procent zawartości wody, więc jest dojrzały. Ale dziwne to jest, że on jest i tak taki mm, płynny, bo no ja praktycznie kilka dni po przekwitnięciu rzodkwi zabrałem i mm, był czas, żeby odparowały pszczoły.
e, wodę, no ale i tak jakiś taki, może taka charakterystyka tego miodu. Bynajmniej ja mam pierwszy raz i nie wiem, czy nie ostatni, bo dosyć słabo nektarowała ta rzodkiew. Nie wiem, czy w przyszłości będę woził, no chyba że nie będzie innego pożytku, tak jak w tym roku, no to, to może wtedy znowu się zawiezie. Dobra. Dobra, tutaj mam stworzony pakiet. On już jest sypany, wczoraj sypałem i dałem matkę w klateczce, a matka mi przyszła. Mam tutaj jeszcze kartonik, w sumie nawet nie zaglądałem, co tu jest. Jakieś ulotki. O, i zapalniczka. Nie palę, ale się przyda do odpalania podkurzacza. Apisland Kamiński. Tak, wziąłem matkę z mm, Apisland Kamiński. Jest to mm, Buckfast. Mam jakieś ulotki. O, tutaj jest świadectwo pochodzenia matki hodowlanej. Bardzo fajnie opisane. Kolorek zielony, numer dwadzieścia dwa. Anatolika, Buckfast Anatolika. No, także takie coś. Widzicie, muszę to do domu zabrać, żeby mi tu gdzieś się nie zapodziało. Tą, ten rodowód. Buckfastów jeszcze matek nie miałem, więc pierwszy raz. Zawsze miałem krainki. E, więc pomyślałem, że kupię teraz Buckfasta, no bo jeszcze mam matkę Primę od pani Gębali z pasieki Mellifera. I teraz będę miał też Buckfasta. No widzicie, ja tutaj sypałem na węzę. Ciekawe, czy one odrabiają. Dam im ciasto, przyniosłem, żeby miały co jeść. Ale zanim to zrobię... A, tu jest ta matka. No, pszczoły pięknie, pięknie ją obeszły. Patrzcie, jak one tutaj wachlują. Przyjęcie stuprocentowe. W sensie, że <laughs> jestem pewny na sto procent, że ją przyjmą. E, ale najpierw chcę dać kratę odgrodową. Chodzi o to, że matki reprodukcyjne potrafią wylecieć na lot godowy i ona nie przejdzie przez kratę, jeżeli dam na spód, na dennicę między korpusem a dennicą kratę odgrodową. Można oczywiście mieć na przykład takie zasuwki specjalne czy coś, no ale nie mam, więc muszę sobie w ten sposób poradzić. Dobra, na chwilkę dam pauzę, bo muszę podnieść korpus. Znając życie, to trzeba będzie e, dłutem podważyć e, dennicę i korpusik. Dobra, widzicie, tutaj po prostu idealnie przylega wręcz ta krata odgrodowa. Matka już nie wyjdzie dołem, innego miejsca tutaj nie ma, ale one wachlują. Są tej matki, nie ma nic czerwiu, bo to jest wszystko było zsypane na węzę. Tutaj nic nie było, widzicie. To jest sama węza, dziesięć ramek węzy. Trzeba im dać ciasto, a w kolejnych dniach będę chyba syrop e, im dawał. Ale na razie mam jeszcze parę woreczków ciasta, więc na górę tutaj pójdzie, o, na, na powałkę pójdzie ciasto. Także widzicie, jeżeli Chodzi o podkładanie takich matek reprodukcyjnych, to miałem kilka problemów, kilka razy mi niestety e, się nie udało. Po pierwsze dawałem do odkładów i czasem był jakiś czerw albo coś, jakaś matka nieunasieniona, o której nie wiedziałem. No i matka za na przykład tu czterysta wydałem, szła do piachu. Także tylko już w ten sposób będę podawał. Robienie pakietu, wsypywanie go na węzę, podanie matki w klateczce zabezpieczonej, tak jak tutaj, patrzcie jak one pięknie ją tutaj karmią, wachlują, chcą ją po prostu do niej się dostać. No i też oprócz podania pokarmu oczywiście, żeby też tu głodu jakiegoś nie było, danie tej kraty, żeby matka nie pofrunęła na lot godowy, bo ona mogłaby nie wrócić. Ona jest unasieniana sztucznie, chyba że była na tym, na tym. Czekajcie, bo może tutaj piszę. No bo jakby była na, mm, e, na trutowisku, no to może nie jest sztucznie, tylko jest unasieniona naturalnie. Nie wiem, musiałbym zapytać. A, widzicie, mogłem dopytać. Także nie chcę was w błąd wprowadzać. Jeszcze tam zapytam, najwyżej dopowiem w kolejnych odcinkach. Tak czy siak. Dobra, położę ten e, korpus. Też muszę dać pauzę, żeby krzywo nie położyć i żeby matka gdzieś dziury, znaczy dziury, żeby się nie przesunęła krata i żeby ona nie zwiała. No dobra, i zrobione. Patrzcie, matka jest naprawdę duża jak na matkę reprodukcyjną, więc może jest naturalnie unasieniona. Ciekawe, sam, sam jestem ciekawy, patrzcie, bardzo ładna, duża matka. Te reproduktorki, które miałem, zazwyczaj były e, nieco większe od zwykłej pszczoły robotnicy, a tutaj naprawdę wygląda porządnie. Także bardzo ładna mateczka. Dobra, e, właśnie, odbezpieczyć muszę klateczkę. No i powieszę one sobie to w ciągu paru godzin matkę. A jedną ręką to się nie da. Także ja tutaj wyłamię zabezpieczenie. Jest zabezpieczenie w klateczce. Tutaj jest jedno takie, żeby pszczoły miały wejście. Są dwa zabezpieczenia, nie wiem czy zauważyliście w tych klateczkach. Jedno jest takie, żeby właśnie była integracja pszczoły ulowej z matką w klateczce, ale nie mogą jej uwolnić. One wyjadły tu ciasto, one tu dochodzą, ale tu jest jeszcze blokada i nie mogą przejść. A tutaj będzie druga, drugie wejście, które jak się już odbezpieczy, no to już będą mogły uwolnić swoją nową królową. Także ja to teraz wyłamię, powieszę i, i będziemy czekać, aż matka tutaj zacznie działać. Chociaż nie wiem, czy w tym roku jeszcze jakieś mateczniki hodowlane e, uda mi się tutaj mm, od niej pozyskać. No to już w następnym roku myślę, że wiadomo, dosyć dużo. Tak jak w tym roku z tej primy, myślę, że około stu mateczników hodowlanych udało mi się pozyskać.
No, matka wisi, myślę, że ją szybko uwolnią, bo widać, że mają do tego wielką chęć. Także ja tutaj, oj, pszczółki muszę zmieść, otworzyć pajączek. Oj, muszę wziąć, muszę wziąć, gdzieś tu dłutko miałem. Dobra. I, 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 i tutaj damy im ciasto, bo one, wiesz, wiecie, wszystko zabrałem. Otworzyłem pakiet pszczołom. One są sypane, o, patrzcie jak jedzą. Tutaj tylko położyłem, ale nie wiem, czy to są jakieś rabusie, czy co. No dobra. Także no, w kolejnych dniach będę zaglądał, jak to wyjdzie. Myślę, że przyjęcie będzie, bo, bo po zachowaniu pszczół można to zobaczyć. No, także jeżeli chodzi o pomidory, to już też podwiązałem. To może na koniec odcinka powiem, że niektórzy też lubią te. Widzicie, miałem rozpalać, podkurzać, nic nie trzeba, pszczoły łagodne. Naprawdę nie mam, nie mam problemu z łagodnością pszczół. Kilka lat temu to tutaj ładnie atakowały, a teraz już nie pamiętam kiedy tak osoba, no poza oczywiście pracami jakimś pasiece, że czasem się zgniecie, ale tak żeby zaatakowały pszczoły, to naprawdę już dawno nie było. Dobra, na daszek chociaż burz nie ma być do weekendu, ale w weekend może i będą. Także pokażę wam na koniec odcinka jeszcze, co z tymi pomidorami tam działam. Kombajny w oddali koszą, słychać. Nie wiem, czy zauważyliście, a ja tutaj, tutaj zostawiłem na dwa pędy, na przykład widzicie, pomidorek jeden pęd i drugi. Na więcej nie chcę. Chyba w jednym mam na trzy, bo były tak trzy ładne i równe i były już małe pomidorki, że, że tam zostawiłem trzy, ale tak pozostałe tylko dwa, czasem jeden, jak nie było dużego, grubego drugiego. Także na razie dzisiaj, i to powiem wam godzinami, <laughs> prawie schodzi na jeden rząd, to się tak wydaje, ale masę, masę tych wilków porobiło się, e, też liście spod spodu, żeby nie dotykały ziemi, trzeba mm, też wycinać. Także no dałem radę tutaj te trzy rzędy, zostały mi jeszcze dwa, no i oczywiście pozostałe w y, foliaku. Dlaczego nie teraz w foliaku, tylko zacząłem od tego, bo po prostu tam było tak gorąco, że nie dało się wytrzymać. O, a tu co za szkodnik? Gucio! No, na pasiekę nie przychodzisz do mnie, nie macie jak nagrać. A ty tutaj leżysz. Guciu coraz większy, widzicie jak wyrósł? Piękny. A Maja gdzie? Poleciała gdzieś, jak to Maja. Ten to się położy gdziekolwiek, nawet na takiej ziemi, widzicie, i sobie, i sobie leży, jak to kocur. O, odwrócił się. No dobra, także ja kończę ten odcinek taki trochę z warzywniaka, trochę z pasieki. Cześć, trzymajcie się.